Dzień dobry, witajcie w nowym filmie. Jak widzieliście przed chwilą, u nas przeszła olbrzymia ulewa przed chwilą i przy okazji też burza. E, trochę zagrzmiało, trochę pobłyskało, ale mm, już widzę, że się e, spakowało i idzie gdzieś dalej, chociaż jeszcze jest ciemno. Przed chwilą były po prostu takie ciemności egipskie w domu, że nawet nie było jak odpalić tutaj e, kamery. Ja, słuchajcie, mam dziś e, moje włosy w takim właśnie stanie, bo przed chwilą je umyłam, także chcę, żeby mi jakoś przeschły naturalnie, póki jest ciepło, trzeba wykorzystać e, ten fakt. Także na razie, na razie będę tak sobie śmigać po domu. Ja dzisiaj, e, słuchajcie, jak zostawiłam dzieciaki w przedszkolu, to jeszcze skoczyłam sobie do e, naszego pobliskiego Ciucholandu i kupiłam sobie taką sukienkę. A ta sukienka mi się przyda, słuchajcie, jak będzie zakończenie roku szkolnego w przedszkolu, ponieważ u nas w przedszkolu jest troszkę później to, to zakończenie. Ale w każdym razie mam już gotową sukienkę. Ona jest taka tutaj odcięta w pasie, taka zwykła, na szeleczkach. Bardzo fajny materiał i to jest wiskoza. I tu jest cena, słuchajcie, trzydzieści dwa złote na niej, ale pani mi policzyła dziewiętnaście, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć dokładnie. Nie wiem e, dlaczego. Chyba była jakaś tam zniżka, nie wiem, może moja karta już działa. E, taka, wiecie, rabatowa, nie mam pojęcia. Ale się cieszę. E, muszę ją tylko oczywiście wyprać i wyprasować. To będzie ten e, jeden z nielicznych momentów, kiedy ja będę coś prasować, bo tak to e, żelazko omijam szerokim łukiem. I jeszcze przy okazji kupiłam taki płyn do, do prania, do pralki. Nie wiem, czy kiedyś próbowaliście. Ja właśnie przed chwilą w nim zrobiłam kolejne pranie, także zobaczymy, czy, czy będzie fajnie to wszystko wyprane. Pachnie bardzo ładnie i kosztuje, nie wiem, tutaj jest dwa litry i on kosztował chyba siedemnaście albo osiemnaście złotych.
Także sprawdzimy. Dobra, ja się teraz biorę tutaj, słuchajcie, za ogarnięcie troszkę domu, bo wszędzie znowu coś jest na rozkładane, na, na jakieś, nie wiem, no na rozwalane i tak dalej. Więc muszę się za to zabrać. I mam też w planie dzisiaj ogarnięcie trochę biurka i, i, i szafki, szuflady, wszystko tam w miejscu, gdzie mam komputer taki stacjonarny. Także za to się wszystko zabieram. A zacznę chyba tutaj po kolei. Jesteśmy w kuchni, to ciachnę zmywarę od razu i no i tak dalej. I lecimy z tym dniem. Teraz chciałam się zabrać za taki mój kącik, w którym mam komputer taki stacjonarny. Tutaj jest takie biureczko. To jest w ogóle takie miejsce, w którym ja kiedyś pracowałam. Miałam swoją firmę i uczyłam języka angielskiego, tak jak Wam opowiadałam w moim pierwszym filmie na kanale. Więc zostało mi po tym właśnie to miejsce w, w takim osobnym pokoju. No i tutaj, słuchajcie, chciałam troszkę zrobić organizacji, bo tutaj mam szafkę, w której takie, no powinny być takie trochę biurowe rzeczy, a takie tutaj jest nie wiadomo co. Trochę tu mi jeszcze jakiś <laughs> stos ulotek został, więc muszę zaraz to wszystko ogarnąć. Tutaj też w szufladach, tu jest takie, wiecie, takie wszystko i nic, tak nie wiadomo w sumie po co i z jakiego <laughs> powodu to się tutaj znajduje. O, tu jest plątanina kabli, także mam zamiar tutaj właśnie sobie ogarnąć ten temat, bo w tym miejscu, słuchajcie, w lecie jest naprawdę fajnie, bo tutaj jest chłodno. To jest chyba jedyne pomieszczenie w domu, które jest naprawdę chłodne i tu się świetnie siedzi, jak jest właśnie upał na zewnątrz. No dobra, to już nie gadam, tylko się zabieram.
Ok, sprawdzamy efekt po. Wszystko poukładane. Tutaj te karteczki ja jeszcze zużyję i w ogóle zużyjemy z dzieciakami. Ja to sobie, wiecie, na tym piszę listy zakupowe, oni sobie rysują. Także, żeby nie marnować, to wykorzystamy. No i tutaj będzie taki przybornik. Jeszcze tutaj muszę trochę rzeczy dokupić, bo ja podejrzewam, że jak dzieciaki zwłaszcza pójdą do szkoły, to tutaj w tym pokoju też będzie się im fajnie jakieś lekcje odrabiało albo coś w ogóle robiło. No, tutaj też takie różne zeszyty, tutaj też jeszcze coś właśnie muszę dokupić, jakieś zeszyty, bloki, tutaj mam do drukarki tusze. No i tutaj ta szuflada mi się najbardziej podoba, bo wszystko jest teraz popakowane osobno w woreczki. Może to jakoś nie wygląda cudownie, ale już nie będzie się wszystko plątało, a też ja do tej szuflady naprawdę rzadko zaglądam. Zrobiłam sobie teraz taką właśnie ucztę. Mam tutaj kawę, mam lody, także chwila odpoczynku i później zabieram się jeszcze za e, przygotowanie obiadu. E, no i za jakąś godzinę muszę iść po, e, po moje towarzystwo do przedszkola. Dobra, no to czas na to, żeby mi się nie, nie roztopiło. Ale wszystko mokre <laughs> na ogrodzie po tej ulewie. Ja sobie właśnie wyniosłam pranie, jeszcze porozwieszam. Ale tutaj zobaczcie, trawa mokra, po prostu idę i idę i czuję kropelki. Tutaj nam coś urwało się.
Później to, później to zostawię mojemu Tomkowi w prezencie, to on sobie dalej już tam to zrobi z tym, co należy. O, tutaj właśnie tak wiało, że po prostu porozrzucane wszystko po ogrodzie. Okej, zobaczcie, jak tam wszystko leży. O matko moja, nasze cebulki. <laughs> Jakie położone biedulki. O ludzie, ale za to będą podlane porządnie. Marchewy leżą, buraczki leżą. O ludzie. Ale tutaj to tak źle nie wygląda. No dobra. Najważniejsze, że, że jest wszystko podlane i nie muszę dzisiaj już nic tutaj kombinować. A tutaj zobaczcie, mój Tomek zaczął robić takie podpórki dla pomidorów. Także wczoraj zrobił takie dwie. Poprzywiązywaliśmy. No i jeszcze dzisiaj pewnie albo w najbliższym czasie zrobi kolejne i poprzywiązujemy, bo strasznie się nam kładą tutaj te pomidory. No po prostu za dużo tutaj posadziliśmy. No nie ukrywam, że nie powinno tak być, ale trudno, jak już jest, to trzeba teraz jakoś tą sytuację jeszcze rozwiązać. Witamy się już kolejnego dnia z moim pomocnikiem. Właśnie wróciliśmy przed chwilą z zakupów takich papierniczych tutaj do naszego kącika biurowego. I słuchajcie, pokażemy Wam, co kupiliśmy dzisiaj. Przede wszystkim papier do drukary.
Flamastry.
W Action jest ten papier po niecałe dwadzieścia złotych, także jest bardzo dobra cena, to mówię, bo może komuś się przyda. Dobra, następna rzecz, Mikołaj, co mamy?
Flamastry, mówiłem.
Flamastry, dobra. Tutaj mamy dwie paczki flamastrów, bo oczywiście musi być wszystko tak samo. Co teraz?
Kredki.
Kredki mamy, tak. One też są w bardzo dobrej cenie w Action, słuchajcie, chyba po e, jakieś dwa złote czy coś w tym stylu i te flamastry chyba też. Dobra, nie będę teraz e, kredki, po złoty dziewięćdziesiąt dziewięć, no. Także fajna cena. Co dalej kupiliśmy?
Gumki.
Gumki do mazania. Popatrzcie, jakie fajne są gumki w Action. Oczywiście zgadnijcie, która dla kogo. <laughs> Wiadomo. No, także mamy taki gadżet. Myślę, że ta gumka to nam wystarczy na długo, nie Mikołaj? Dobra, co jeszcze mamy?
Drugie gumki.
Jeszcze go dokupiliśmy gumek, bo gumek u nas też idzie dużo. Dobra, co mamy dalej?
Klej.
Kupiliśmy również klej. No i następna rzecz. To są fajne dwie rzeczy.
Tablice Do rysowania.
Tablica do rysowania. Zobaczcie, tutaj są takie z krateczką, a z drugiej strony gładkie. Tutaj nawet jest magnesik, także można e, przypiąć do, do czegoś, na przykład do lodówki. E, jest flamaster z gumeczką, także będziemy się tutaj uczyć pisania dalej, tak? Literek, cyferek albo robić jakieś rysunki. Co jeszcze mamy?
Kolorowe kartki.
Kartki kolorowe. Tutaj jest też dużo mm, kolorowych kartek. Patrzę, sto. sto sztuk i to kosztuje cztery i coś, słuchajcie, niecałe pięć złotych. E, także też fajna cena. Jakie tu mamy kolory? Czerwony, żółty, fioletowy, niebieski, zielony. No, także Mikołaj ostatnio jest fanem robienia origami, także myślę, że mu się to przyda, nie Mikołaj? Dobra, no i co jeszcze mamy?
Eee.
Jeszcze mamy takie dwie fajne teczki. To są takie teczki, no, na jakieś rysunki wasze, no nie? Takie teczki e, plastikowe, nie papierowe, otwierane. Jedna taka teczka, jedna taka, dobra, siadaj.
A teraz sobie usiądę.
Jedna taka teczka kosztuje dwa złote. Mikołaj sobie wybrał taką. Maja sobie wybrała motyw kwiatowy. No dobra. I jeszcze dwie takie rzeczy. Lizaczki. E, I później zostaną jeszcze do zabawy. Dobra, no to tyle, tak?
Jeszcze musy.
Aha, no to musy to sobie za chwilę zjecie. To już nie, nie kupione w Actionie. Dobra, e, rozpakowujemy, a za chwilę Wam jeszcze pokażę, bo jeszcze dokupiłam e, kilka sztuk ciuchów dla dzieciaków. Dobra, to widzimy się za chwilę. Teraz sobie usiadłam e, z kawą tutaj na górze. Oni zostali tam na dole, bo są teraz zaaferowani tymi wszystkimi rzeczami plastycznymi. E, już tam oczywiście rysują, e, kleją i tak dalej. Mikołaj coś tam robi z origami. No, więc na chwilę mam ich z głowy. Mm, Pokażę Wam jeszcze, co, e, co kupiłam z takich ciuchowych rzeczy. Może najpierw to, co było w H and M-ie. Wstąpiliśmy i zobaczcie, mm, dla Mikołaja za osiemnaście złotych, przecenione z trzydziestu pięciu, takie fajne spodenki. I w ogóle żałuję, że nie, nie poszłam do H and M-u na samym początku jeszcze, przed kupieniem tamtych poprzednich rzeczy, nawet w Sinsaju, bo y, tam są takie fajne, po prostu cieniutkie na lato te spodenki, a na przykład te w Sinsaju są po prostu grube. Ja nie wiem, jaka jest filozofia tych em, producentów, żeby robić takie grube z taką, wiecie, misiową nieraz podszewką, em, spodenki na lato. Nie wiem, o co tutaj kaman, ale w każdym razie te są, po prostu to jest pojedynczy, cienki, bawełniany materiał. Bardzo fajne. Mikołaj sobie sam wybrał taki wzór, ale myślę, że dobry wybór zrobił. Maja jeszcze sobie znalazła takie spodenki. One były, aha, to nawet niewielka przecena z dwudziestu pięciu na dwadzieścia jeden. Mm, ale spodobały się jej bardzo takie tęczowe Spodenki nawet są z kieszonkami i też są właśnie cieniutkie, guma jest fajna. I to jest, słuchajcie, rozmiar sto szesnaście. A mówię o tym dlatego, że jeszcze wzięłam jedne. Te kosztowały jedenaście złotych z dwudziestu trzech przecenione. A te są w rozmiarze sto dwadzieścia dwa i zobaczcie, są po prostu identyczne. Tutaj w pasie jest dokładnie to samo i na długość jest dokładnie to samo, także też trzeba patrzeć na te rozmiary. Ja po prostu patrzę tak na, przeważnie na, na szerokość tutaj gumy, bo y, większość tych ciuchów jest takich, że po prostu te gumy zjeżdżają. Dobra, i jeszcze podeszliśmy sobie do Pepco. Y, wzięłam tak, Miśkowi y, taką koszulkę. Ona kosztowała dziesięć złotych chyba, tak? Dziesiątkę. A dla Mai wzięłam taką koszulkę z kotkiem. Ona też już dawno chciała tą koszulkę. I ona mi dzisiaj wyszła pięć złotych, także chyba była zniżka. E, tutaj na Paragonie jest dziesięć, ale, ale zapłaciłam za nią pięć złotych. Na chwilę przerywam, bo mnie wołają. Dobra, wracając, bo mi <laughs> przerwali. E, więc tak, e, chyba była e, taka promocja, że ta druga rzecz za pięćdziesiąt procent ceny, bo ostatnio tak jest w Pepco, więc chyba to mi tutaj wskoczyło. Nie wiem, bo nawet nie, nie zauważyłam, no ale musi tak być. W każdym razie kotek teraz jest u nas na topie. E, motyw, motyw koci, jeśli chodzi o Maję, więc jest zadowolona. Dobra. W nocy, słuchajcie, przeszła u nas taka ulewa i taka burza, że ja już po prostu nie pamiętam, żeby aż tak strasznie lało, że aż dzieci przyszły do nas do łóżka. To się zdarzyło pierwszy raz, słuchajcie, żeby obydwoje do nas przyszli. Pierwszy raz, jak mają już ponad sześć lat. Zdarzało się nieraz, że któreś przychodziło tak pojedynczo w nocy, jak tam się jakiś, wiecie, sen przyśnił, czy, czy właśnie jak, jak była jakaś taka sytuacja, bo u Mai w pokoju jest okno dachowe, więc u niej wszystko słychać, jak ten deszcz wali o tą szybę, więc no czasami się zdarzało, chociaż bardzo rzadko oni do nas przychodzą, powiem Wam, raczej śpią spokojnie i u siebie, a dzisiaj po prostu jak, no od kiedy, <laughs> od kiedy są w ogóle z nami, to, to Maja i Mikołaj obydwoje przyszli do nas. Co, Myszko?
Możesz przyprawić.
Przypiąć Ci tutaj? Dobra.
Tutaj do tego środka.
Ale, aha, to tak Ci mam przypiąć. Okej, no dobra, robimy tutaj jakąś, jakąś nowość, słuchajcie. Będziemy przypinać do naszyjnika. Muszę dopiąć taką rzecz, która... O, udało się. Którą Maja sobie odpięła z długopisu.
No, powiem Ci, że elegancki będziesz mieć naszyjnik teraz. Dobra. Okej, no to dopijam kawkę i, yy, i chyba trzeba się zabierać za jakieś tematy obiadowe. Dzisiaj, yy, dzisiaj prosty obiad, słuchajcie, takie kotlety a la schabowe mam zamiar zrobić, ziemniaczki do tego i jakąś tam suróweczkę. Także nic takiego wymyślnego, zwykły, zwykły taki obiad. No ale trzeba się za niego wziąć, bo sam się nie zrobi. Dobra, to widzimy się później. Moi mili, przychodzę się już do Was pożegnać. Bardzo dziękuję, że towarzyszyliście mi w dzisiejszym filmie. Jeśli się Wam podobał, to bardzo proszę o łapki w górę. Życzę Wam wspaniałego tygodnia, a my widzimy się w kolejnym filmie w piątek. Do zobaczenia!